Witajcie na moim kanale. Dzisiaj przepis na błyskawiczny sernik na zimno z galaretką i owocami. Jak zawsze na początku nowych widzów zapraszam do subskrybowania kanału. Pamiętajcie, aby kliknąć dzwoneczek, a będziecie na bieżąco z moimi przepisami. Przedstawiam listę potrzebnych składników. Tą samą listę znajdziecie w opisie pod filmem. Pod filmem dodaję również link do bloga, gdzie znajdziecie wszystkie moje przepisy. Na początek w misie robota ubijam 200 ml schłodzonej śmietanki 30%. Ubijam ją na sztywno. Następnie dodaję kilogram twarogu z wiaderka. Dodaję łyżka po łyżce, cały czas miksując. Następnie wlewam dwie galaretki cytrynowe rozpuszczone w 250 ml wody. Pamiętajcie, że galaretka nie może być gorąca ani ciepła, powinna być przestudzona, ale cały czas płynna. Możemy również użyć galaretki krystalicznej. Wlewam całość do masy serowej. Chwilę miksuję tylko do połączenia się składników. Blaszkę o wymiarach 26 na 26 cm wyłożyłam papierem do pieczenia, a na dno ułożyłam okrągłe biszkopty. Można również użyć herbatników. I na wierzch wykładam masę serową, rozsmarowuję, a następnie wkładam do schłodzenia do lodówki, żeby lekko stężała, żebyśmy mogli wylać galaretkę. I wkładamy do lodówki. Masa mi już stężała, więc przygotowuję owoce. Ja mam 250 gramów mrożonych borówek, mogą być oczywiście również świeże, mogą też być inne owoce oraz mam dwie truskawkowe galaretki rozpuszczone w 800 ml wrzątku. Kiedy przestudziła mi się galaretka, dodaję do niej mrożone owoce, dzięki temu galaretka szybciej stężeje. Przygotowałam również 300 gramów świeżych truskawek i teraz galaretkę wylewamy na sernik. Pamiętajcie, że ten spód serowy musi być już delikatnie przestudzony, żeby to wszystko się nie połączyło albo żeby galaretka nie wchłonęła się do sera, bo wtedy to ciasto nam się nie uda. I tak przygotowane ciasto wkładamy do schłodzenia do lodówki na kilka godzin, najlepiej na całą noc. Jak widzicie, przygotowanie jest błyskawiczne. Jeżeli masa serowa nie będzie zbyt słodka po zmiksowaniu z galaretką, można jeszcze ją delikatnie dosłodzić do smaku. Jak widzicie, przepis bardzo prosty, także przygotujcie, skomentujcie. Oczywiście zapraszam do oglądania kolejnych moich materiałów. Pozdrawiam!